Za nami trzecia runda sezonu 2023. Już wiemy, że Red Bull i Max Verstappen wszystkich wyścigów nie wygrają, ale na tym oczywiście nie koniec interesujących wydarzeń z Melbourne. Tor Albert Park nie zawiódł. Niespodziewane rozstrzygnięcie, patrząc oczywiście przez pryzmat czysto sportowego wyniku, a do tego troszkę kontrowersyjnych wydarzeń, przede wszystkim kara dla Fernando Alonso, moim zdaniem niezasłużona i na pewno dzisiaj o tym sobie obszernie pogadamy, zwłaszcza że na gorąco po wyścigu w studiu Viaplay nie było na to czasu, też możliwości przede wszystkim, bo nie wiedzieliśmy wtedy jeszcze, jaki werdykt w tej sprawie zapadnie. Także zapraszam na kolejne nasze spotkanie i na podsumowanie trzeciej rundy sezonu 2024. Trzecia i cztery, tak, wszystko <laughs> dobrze. Najpierw jednak przypomnienie jeszcze, trwa wciąż sprzedaż cyfrowej wersji naszego przewodnika, który przygotowaliśmy razem z Michałem Gąsiorowskim. Wersja drukowana już jest rozsyłana powoli do szczęśliwych nabywców, którym bardzo dziękujemy za zaufanie i za cierpliwość. Trochę to wszystko się z przyczyn od nas bezpośrednio niezależnych przeciągnęło. Podpisaliśmy, słuchajcie, obiecaliśmy 101 egzemplarzy z autografami, podpisaliśmy 5 razy więcej, bo aż pół tysiąca sztuk podpisanych przez nas osobiście już do Was wędruje. Także podzielcie się wrażeniami, jak już dostaniecie do rąk, bo myślę, że to jest bardzo fajne wydawnictwo i fajnie wygląda. A oczywiście PDF-y, wersja elektroniczna cały czas do kupienia, do zamówienia, od ręki dostępne, także z tym nie trzeba się spieszyć, bo przed Japonią na przykład może warto się w ten nasz niezbędnik zaopatrzyć. Dobrze, przechodząc do tego najgłośniejszego chyba tematu po wyścigu w Australii. Okej, głośno jest to, że Max nie wygrał, ale o tym za chwilę, za moment. Przede wszystkim Fernando Alonso i kara przejazdu przez aleję serwisową, zamieniona na 20 sekund doliczona, bo oczywiście kara po wyścigu, przez co Alonso spadł z szóstej pozycji na ósmą. Wszystko za jego udział, domniemany udział w kraksie George'a Russella. Najpierw fakty, najpierw to, co widzieliśmy gołym okiem i to, co sędziowie ustalili. Fernando bronił się w końcówce wyścigu przed George'em, miał kłopoty ze swoim układem hybrydowym w samochodzie w całej końcówce wyścigu, ale to powiedzmy jakiejś tam szczególnie ważnej roli nie odgrywało. Stwierdzono, że przed tym feralnym miejscem, przed zakrętem numer 6, George był mniej więcej pół sekundy za rywalem i Alonso tutaj wyjaśniał sędziom, że postanowił troszkę inaczej podejść do tego zakrętu, wejść wolniej po to, żeby zmaksymalizować wyjście, żeby w strefie DRS jeszcze być w stanie jakoś tam się bronić przed szarżującym Russellem. Dlatego wcześniej ujął gaz, chciał z mniejszą prędkością wjechać w ten zakręt, właśnie po to, żeby później się lepiej napędzić. Ale jak sam tłumaczy Fernando Alonso, Trochę się w tym wszystkim przeliczył. Tutaj sędziowie twierdzą na podstawie telemetrii, czyli to są oczywiście wiarygodne dane, że Alonso ujął nieco ponad 100 metrów wcześniej niż na poprzednich okrążeniach, czyli dość zauważalna tutaj była ta różnica. Też delikatnie przyhamował w tym momencie, ale tutaj nawet zdaniem sędziów to przyhamowanie nie odgrywało większej roli, jeśli chodzi o samo wytracenie prędkości, o tę różnicę prędkości, do której doszło na dojściu do wierzchołka zakrętu. Zredukował też bieg w miejscu, w którym do tej pory nie redukował. Później wrzucił wyższy bieg z powrotem, jakby z powrotem się napędzając w stronę zakrętu. I tu właśnie Alonso przyznaje, że źle ocenił sytuację, za wcześnie zaczął hamować, za wcześnie zaczął redukować, przesadził po prostu z tą chęcią zbyt wolnego wejścia w zakręt. I teraz chodzi o to, że zdaniem sędziów to podpada pod paragraf o jeździe takiej niepotrzebnie wolnej, przeszkadzającej innym rywalom, o po prostu błędach, szarpanej jeździe na torze. Tego robić nie wolno. I tutaj twierdzą sędziowie, zadają sami sobie pytanie, czy Fernando Alonso miał prawo, żeby spróbować inaczej wejść w zakręt? Tak, oczywiście miał. Czy Alonso powinien być odpowiedzialny za to, że za nim tworzy się brudne powietrze, zakłócenia strugi, które zdaniem Russella z kolei, poza tym, że był zdekoncentrowany, to też spowodowało, że stracił docisk i wypadł z toru. No nie, Alonso nie jest za to odpowiedzialny, to co się dzieje za samochodem, to są prawa fizyki i to oczywiście na to kierowca nie powinien też mieć wpływu. To już jest zmartwienie tego z tyłu, jak sobie tam jedzie. <clears throat> Pamiętacie pewnie różne incydenty z udziałem Sebastiana Vettela jeszcze za czasów startów Ferrari, gdzie często wypadał z toru i tłumaczył to właśnie tym, że wpadł w brudne powietrze, stracił docisk i wtedy jakoś nikt tutaj nie próbował karać tych kierowców, którzy śmieli jechać przed nim i zakłócać mu powietrze i zakłócać mu docisk. Także to byłby jakiś kompletny absurd, gdyby tutaj w tym przypadku stwierdzono inaczej. Ale sędziowie dalej zadają pytanie, czy zdecydował się na zrobienie czegoś, niezależnie od intencji, bo tu sędziowie też zauważają, że nie wiedzą, czy celowo Fernando robił to, zrobił, co zrobił, czy nie, czy miało to wpływ, czy chciał spowodować problemy Russellowi, tego nie stwierdzają, tego nie określają. I też, co istotne, nie zwracają uwagi, nie biorą pod uwagę sędziowie konsekwencji całej kraksy. To jest istotne i do tego za chwilę wrócimy. Czyli wracając do pytania retorycznego, czy Alonso zrobił coś niezwykłego, na przykład odjęcie gazu, hamowanie, redukcja i wszystko inne, co można było zrobić 100 metrów wcześniej niż do tej pory. Tak zrobił i do tego się przyznał. A ponieważ to wywołało określone konsekwencje, to jest okolicznością zdaniem sędziów obciążającą, jeszcze biorąc pod uwagę szybkość, z jaką ten fragment toru się pokonuje. Dalej jeszcze czytamy, że zgodnie z aktualnymi wytycznymi, jeśli chodzi o kary w Formule 1, kary FIA za takie wykroczenia od 10 sekund. 10 sekund to jest kara podstawowa za takie wykroczenie, już nie 5 od tego sezonu, tylko 10. No ale jeżeli mamy okoliczności obciążające, tak jak tutaj, No to należy się wtedy kara przejazdu przez boksy, czyli te 20 sekund. Tu sędziowie twierdzą, że Alonso świadomie wybrał działanie, wybrał czynność, czyli tutaj to wcześniejsze ujęcie, a nie był to po prostu błąd wynikający, nie wiem z czego, z niedostatków talentu, czy po prostu ze złej oceny sytuacji. Czyli zadziałał celowo, hamując wcześniej, co zdaniem sędziów usprawiedliwia nałożenie kary. Kara czasowa, więc od takiej kary nie ma odwołania, chyba że oczywiście są zdaniem zespołu jakieś okoliczności, które nie były znane sędziom w momencie podejmowania werdyktu, ale tutaj była i telemetria, i zeznania obu kierowców, także tu od tej strony tak naprawdę nie ma możliwości, żeby cokolwiek z tą karą zrobić. Zresztą zespół i Alonso ją zaakceptowali, twierdząc oczywiście, że jest, no, nie zgadzają się tak do końca z tą argumentacją i oczywiście tutaj zdanie ich podzielam, podobnie jak wielu kierowców wyścigowych. Słuchajcie, to nie była taka sytuacja, że ktoś nam celowo hamuje przed nosem. To nie był taki brake test, jak to się zwie z angielska. George był dość daleko, to nie była w ogóle taka możliwość, sytuacja, gdzie mógł zaatakować. Widział po światełkach, migających światełkach hybrydy w samochodzie Alonso przez kawał drogi jeszcze przed strefą hamowania w ogóle do zakrętu, że Aston gromadzi energię, a nie ją wydaje. Widział, musiał się zorientować, mając podstawową koordynację przestrzenną, że ta odległość się zmniejsza, ta odległość do samochodu Alonso. Był wciąż daleko, w miarę, relatywnie daleko za samochodem Alonso, kiedy stracił przyczepność. To zaczął najpierw tył uciekać, tak jakby w ostatniej chwili przesadził jeszcze z hamowaniem, docisnął zbyt mocno hamulce i zaczął ten uślizg od tylnej osi właśnie. Także to nie była bezpośrednia walka, to nie był test hamulców, to nie było jakieś celowe przeszkadzanie Russellowi. Z mojej perspektywy po prostu zagapił się, dał się wciągnąć w pułapkę, nawet nie do końca, bo tak naprawdę tutaj nie było takiej walki bezpośredniej, po prostu Alonso sobie układał zakręt tak jak chciał, tak jak powinien mieć do tego prawo. A to, że Russell dał się zaskoczyć, no to sorry, to już jest bardziej jego problem i kłopot jakby po jego stronie. Całe szczęście to się skończyło w miarę niegroźnie. Jeszcze te krzyki z kokpitu, że czerwona flaga, czerwona flaga, bo jestem po środku toru. Tu Russell najwyraźniej był oczywiście przejęty własnym bezpieczeństwem i tu w ogóle trudno mu się dziwić, bo ktoś mógłby najechać, wpaść po prostu w niego w samochód stojący na torze, bokiem leżący, to mogło być naprawdę nieprzyjemne konsekwencje. Wiadomo, jak kończą się boczne uderzenia, to jeszcze bokiem w podłogę, gdzie nie ma żadnych specjalnych sekcji chroniących kierowcę, także to mogło się skończyć bardzo nieprzyjemnie, ale tak też człowiek zaczyna się troszkę zastanawiać, że gdyby w tym miejscu był przykładowo Fernando Alonso albo Sebastian Vettel, który bardzo przytomnie często w takich sytuacjach myśleli, to czy ten okrzyk red flag nie byłby też podszyty taką myślą, że jak przerwą wyścig, będzie czerwona flaga, to cofną kolejność i będę miał punkty, mimo że odpadłem. Ale w przypadku Russella to raczej chodziło tylko o jego własne bezpieczeństwo po sytuacji, w której okej, no Alonso jakby robił swoje, czy miał do tego prawo, czy nie, to już jest kwestia troszkę bardziej dyskusyjna. Moim zdaniem miał, bo to nie był żaden faul, to nie była brudna gra, to nie była nieczysta gra, nie wjechał celowo w bok, nie zablokował, nie zmienił kierunku jazdy na hamowaniu. To było naprawdę, jeśli już w ogóle jakieś wykroczenie, to bardzo łagodne.
I za to kara tak naprawdę drugiego stopnia, bo pierwszy stopień to jest to 10 sekund, drugi to jest kara przejazdu przez aleję serwisową. Jeżeli śledziliście weekend w Formule 3, znowu niestety bez sukcesów, jeśli chodzi o polskich kierowców, to tam w czasie sesji treningowej, więc jeszcze bardziej absurdalny był przypadek, w którym, no, zresztą tak na marginesie protegowany Fernando Alonso, junior Alpine Nikola Tsolov wjechał celowo w rywala, dlatego że się wkurzył, bo przed chwilą ten rywal go przyblokował. Zrównał się z Alexem Dunne, po prostu skręcił na niego, wbił go w barierę dosłownie. I wiecie, co za to dostał? Cofnięcie o 3 pola na starcie, czyli w zasadzie nic. Gdzie mówiono o tym, że nawet grozi mu zawieszenie, wykluczenie z weekendu wyścigowego za celową rozróbę na torze. Jeszcze się tłumaczył Tsolov, że tak naprawdę to nie zrobił tego celowo. Zrównuje się z rywalem, wjeżdża w niego, wypycha go z toru, ale to nie było celowo, bo było duże zamieszanie. A tutaj w poczynieniach Alonso sędziowie, no okej, tu nie doszukują się, nie wiedzą, czy to było celowe, że spowodował wypadek Russella, no ale jednak kara 20 sekund ich zdaniem się należy, co moim zdaniem jednak jest nieco absurdalne. Zresztą Alonso ma trochę pecha do takich różnych dziwnych kar. No może pamiętacie chociażby Monzę 2006 rok, gdzie dostał karę za przeszkadzanie Felipe Massie w kwalifikacjach, gdzie jechał z kilkaset metrów przed nim i na Monzy to już bardziej pomaga w sumie, ciągnąc go w strudze niż przeszkadza, ale co tam, świątynia Ferrari karę wtedy dostał, mówi, że to Formuła 1 już nie jest sportem i tak dalej, ale jakoś wiadomo, że przekonał się do tego, żeby w tym sporcie jeszcze sporo czasu spędzić i pozostać. Także osobiście niesmak pozostaje po tym werdykcie, po tej karze dla Fernando. Myślę, że fajnie było posłuchać oficjalnie wypowiedzi innych kierowców, tych, którzy będą chcieli zabrać głos oczywiście, bo czasami jest tak, że no nie mam tu nic do powiedzenia, bez komentarza i tak dalej, ale mam nadzieję, że akurat tym razem z punktu widzenia samych zawodników posłuchamy ich oglądu, ich osądu, czy to jest po prostu twarde ściganie, tak jak mówi Alonso, czy rzeczywiście to zasługiwało na karę, bo tak naprawdę trudno powiedzieć, czy kierowca nie ma prawa, żeby sobie sam sobie dyktować tempo. To nie było naprawdę, tak jak mówię, nie był to manewr ostatniej chwili, jakieś chamskie blokowanie, wjechanie komuś w bok, coś w tym stylu. Po prostu zła ocena sytuacji, ale w wykonaniu George'a, a nie Fernando. Także tyle. Niestety chyba nie pierwsza, nie ostatnia tego typu sytuacja w naszym kochanym sporcie. Przechodząc do czysto sportowych aspektów, pierwsza porażka w tym sezonie Maxa Verstappena, kłopoty z hamulcem. Prawy zacisk nie odpuścił, cały czas trzymał już na polach startowych. Na wyjeździe na pola, te okrążenia z garażu na pola startowe, wszystko było w porządku. Tam Max mówi, że wszystko działa tak jak trzeba, ale już od startu ten hamulec po prostu nie odpuścił, błyskawicznie się przegrzał, no i koniec jazdy, także tutaj technika pokonała mistrzów świata. Co ciekawe, Sergio Perez też sam sobie nagrabił karą w kwalifikacjach, bo blokowanie Nico Hülkenberga w Q1 kompletnie jakaś absurdalna sytuacja, cofnięty o 3 pola. Startował z pola szóstego, Max odpadł, on dojechał piąty, czyli tak naprawdę mając rakietę, jak to kierowcy Mercedesa mówili, wyprzedzani przez niego na torze, tak naprawdę niewiele zdziałał. Christian Horner mówi, że tam była uszkodzona podłoga, Utrata docisku, sam Checo mówi, że z kolei kłopoty z balansem, na pierwszym przejeździe zajechał tylne opony, później przednie, także jakaś kompletna, kompletna szamotanina, ale słuchajcie, po pierwsze porażka i z Ferrari, i z McLarenami, po drugie skala tej porażki 20-30 sekund za tymi samochodami na dystansie całego wyścigu, mimo startu z szóstego pola, no to jest jednak porażka i w tej sytuacji kto wie, czy najlepszym rozwiązaniem, jeśli tu zastanawiam się nad kierowcami Red Bulla, czy Perez, czy Ricciardo, czy Tsunoda, najlepszym wyjściem jest Carlos Sainz. Wolny strzelec, jeśli chodzi o kolejny sezon, najlepszy bezrobotny w tym momencie i naprawdę bardzo solidnie Carlos pracuje nad tym, żeby to on mógł wybierać oferty, czy właśnie Red Bull, czy może jakiś inny zespół, bo reszta to tak już raczej bardziej środek stawki. Na przykład Mercedes też się o niego będzie chciał upomnieć. Tu była mowa oczywiście o Fernando Alonso po takiej akcji jak w tym wyścigu, to myślę, że tam gdzieś na niższe miejsce na liście Toto Wolffa mógł trafić. Troszkę ironizuję, rzecz jasna, no ale wiadomo, że takie incydenty tutaj braterskiej miłości nie podsycają, a wręcz przeciwnie. Sam Carlos Sainz oczywiście ze szpitalnego łóżka, z sali operacyjnej w ciągu 2 tygodni na najwyższy stopień podium, absolutnie występ marzeń, weekend marzeń i też zobaczcie, jak to się tak ciekawie składa, kiedy Red Bull ma jakieś problemy, kiedy jest szansa dla rywali, to Carlos Sainz tutaj wskakuje, nie Charles Leclerc, tak było w Singapurze przecież w zeszłym sezonie, gdzie Carlos przerwał tę passę rekordową Maxa Verstappena, teraz ją zastopował przed jej wyrównaniem, także tutaj takie fatum powstaje, też kraksy Russella w końcówce wyścigu i w Singapurze i tutaj. Pierwsze zwycięstwo Carlosa na Silverstone, wtedy też oczywiście Russell się rozbił na początku wyścigu, także takie pewne elementy wspólne tutaj też mamy w tych wszystkich zestawieniach i tak się składa, że to nie Charles, tylko właśnie Carlos jest z przodu w czasie takich weekendów i naprawdę bardzo mocno pokazuje, że miejsce w Formule 1, no, należy się to trochę brzydkie słowo, ale że ma talent i potrafi wykorzystywać możliwości. Może nie jest tak regularnie jeżdżącym kierowcą jak ci z absolutnego topu, no ale Charles też przecież popełnia błędy, też nie prezentuje takiej super równej formy przez cały sezon, także tutaj na pewno można się zastanowić, na którego kierowcę Ferrari stawiać. W tym przypadku akurat ta presja, czy może właśnie brak presji, bo Carlos już wie, że Ferrari nic nie zdziała, nie zostanie przedłużony jego kontrakt, więc może to tak troszkę go uwalnia i pozwala jechać naprawdę dobrym tempem. No oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało przez resztę sezonu i w kolejnych wyścigach. Tak jak po tym przerwaniu passy Maxa wtedy w Singapurze była Suzuka, no teraz też oczywiście Suzuka już za 2 tygodnie. Wyścig wiosenny w Japonii po raz pierwszy w historii, to zawsze było jesienią, zawsze było w końcówce sezonu, czy Fuji, czy Suzuka, to zdecydowanie po wakacjach. Teraz inna pora roku i też oczywiście ciekawe wyzwanie. Wyzwanie też przed Williamsem, jeśli chodzi właśnie o Suzukę.
Oczywiście wiecie, jaka tutaj była decyzja po tej kraksie Alexa Albona w treningach. Decyzja na miarę zespołu wyścigowego z prawdziwego zdarzenia tak naprawdę. Jeszcze za chwilę, zanim przejdziemy do tych tematów z wyzwaniami Williamsa, to parę słów na temat tej decyzji szefostwa zespołu, żeby zabrać samochód Loganowi i dać go Alexowi. Nie na urodziny, które obchodził na marginesie w sobotę, ale dlatego, żeby powalczył o punkty. I jest to decyzja oczywiście trudna, być może brutalna, ale jak najbardziej słuszna. Patrząc na zestawienie wyników obu kierowców, to Alex walczy o punkty. Ja wiem, że w Sargeanta uwierzono, dano mu kolejny sezon i tak dalej. Okej, ale wciąż ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy. Ktoś jest bardziej skuteczny, ktoś jest mniej skuteczny. Okej, Alex sam rozbił samochód, więc jakby ponosi za to odpowiedzialność. Natomiast no, po jego stronie jest ta walka o punkty 1 do 27 w zeszłym sezonie, to oczywiście mówi samo za siebie, także tutaj no, trzeba było po prostu tak zdecydować, jeśli jesteśmy zespołem wyścigowym i walczymy o jak najlepszy wynik dla zespołu. To samo tyczy się takich decyzji jak polecenia zespołowe. Nie wiem, Oscar musi puścić Lando w swoim domowym wyścigu, no musi, bo Lando ma lepsze tempo i może pogonić za Leclerciem. Na marginesie świetna strategia Ferrari w tym przypadku. Dużo oczywiście żartów się sypało w historii na ich temat, na temat strategów, ale teraz wszystko optymalnie. W przypadku Leclerca głównie, bo Sainz jechał swój wyścig, w zasadzie kontrolował to wszystko z przodu. Fenomenalny występ, sami musicie przyznać. A u Charlesa pierwszy pit stop idealnie wymierzony. Zapobiegli podcięciu przez Piastriego, który zjechał razem za nim od razu. Podcięli obaj Norrisa przez to. I drugi pit stop, uniknięcie podcięcia przez Norrisa z kolei. Także tutaj wszystko absolutnie w punkt i zasłużony ten dublet. No też musimy przyznać i piękna kombinacja też hymnów na podium. Ten włoski hymn to jest naprawdę coś fenomenalnego, jeżeli tego słuchamy na torze Formuły 1. Wracając do Williamsa i do tej słusznej decyzji, na tym tak naprawdę nie koniec, bo oni wciąż mają dwa samochody tak naprawdę, nie mają zapasowego nadwozia i nie będą go mieli na Suzukę. Odbudują ten samochód Albona, no, takie jest założenie, chociaż James Vowles mówi, że tam skrzynia biegów, strzępy, jednostka napędowa stracona w mocowanie przedniego zawieszenia, w ogóle można było palce wkładać, to jakby jest absurdalne, nie powinno tak być, ale wszystko tam popękało po prostu. Jeśli to naprawią, to i tak nie będą mieli zapasowego, więc znowu kraksa na Suzuce i też Logan na ławkę, a Alex jedzie tym jedynym ocalałym samochodem, niezależnie od tego, kto oczywiście się rozbije. To są pozostałości wielu lat zaniedbań. Też jest ciekawe, bo mamy rok z kawałkiem rządów Jamesa Vowlesa. Ta poprzednia ekipa, Jost Capito i inni ludzie, to już wydawało się, że jest poziom wyżej, co najmniej niż to, co było jeszcze wcześniej, za czasów Claire, Paddy'ego i tak dalej, kiedy to było naprawdę absolutna, absolutna degrengolada i to nie był zespół Formuły 1, tylko jakiś, nawet nie wiem, trudno to nazwać, ten twór, który wtedy próbował funkcjonować. I oczywiście samochód nieprzygotowany na testy, też nie było zapasowego auta przez 3 pierwsze wyścigowe weekendy. Kłopoty z częściami zapasowymi, też absurdalne decyzje, jeśli właśnie chodzi o takie momenty, kiedy wykazujemy, czy jesteśmy zespołem wyścigowym, czy nie.
Jest decyzja do podjęcia, nie wiem, mamy skrzydło, które się spisuje lepiej u jednego kierowcy, ale ten kierowca tego skrzydła nie dostaje. To była Suzuka 2019 właśnie i przypadek Roberta, gdzie w kwalifikacjach pojechał w starszej specyfikacji ze skrzydłem, bo po prostu była decyzja, że mimo że miał je dostać, to ostatecznie go nie dostał. Wtedy też się rozbił i była argumentacja, że jak miał nowe skrzydło, to by je zniszczył. No ale jak miał nowe skrzydło, to by się pewnie nie rozbił. Także też taka głupie to były dyskusje, ale to nie działa po prostu jak zespół wyścigowy. I teraz James musi to wszystko naprawiać. Jest człowiekiem, który wychował się w Mercedesie, w zasadzie wychował się w Brackley, bo to te wszystkie wcześniejsze wcielenia Mercedesa też przeszedł i ostatni sezon, kiedy pamiętam, gdzie nie mieli zapasowego nadwozia, to było właśnie z Brownem w 2009. No ale oczywiście wynikowo to wszystko inaczej wyglądało, inaczej też się zakończyło. I teraz on musi te wszystkie procedury tak naprawdę przywracać do stanu takiej akceptowalności, bo jeżeli mamy w Excelu tabelkę wszystkich części, elementów samochodu, 20 tysięcy pozycji, nie jesteśmy w stanie prześledzić ich cyklu zużycia, wytrzymałości, ile jeszcze mają pojeździć, gdzie przednie skrzydło, wszystkie części przedniego skrzydła są gdzieś porozrzucane po tym arkuszu, nie sposób tego znaleźć i prześledzić. No to jest jakiś absurd, to są metody wyścigowego średniowiecza. Teraz są bazy danych nowoczesne, gdzie wszystko jest uaktualniane na bieżąco i zespół doskonale panuje nad tym, z jakich części jest aktualna specyfikacja samochodu, co trzeba przygotować, co trzeba zmienić. I musieli zrobić krok wstecz, żeby zrobić 2, 3, 5 kroków do przodu, jakoś doszusować do tej nowoczesności. No i jednym z efektów jest to, że z tym nadwoziem się nie wyrobili. Nie przestali chodzić na skróty jako zespół. Nie jest tak, że na przykład przywożą starsze elementy w starszej specyfikacji, że łatają karbonowe części metalem na przykład, przez to wszystko rośnie masa tego wszystkiego, jakby te wszystkie absurdalne czynności już odchodzą do lamusa, no ale trzeba jeszcze się zmierzyć z tym, że po prostu zajmuje to czas i zanim się to wszystko doprowadzi na akceptowalny poziom, to takie bolesne momenty, jak właśnie ten z oddaniem samochodu przez Logana, będą się niestety musiały wydarzać. Ale na tym właśnie polega to DNA wyścigowego zespołu. Tutaj nie ma tak, że ktoś jest biedny, pokrzywdzony, co prawda jesteś gorszy, ale spokojnie, przytulimy cię, żebyś się nie martwił, tutaj masz samochód i sobie jeździ. No nie. Jesteś wolniejszy, nie jesteś tak skuteczny, no to sorry, jest jakaś decyzja, kolega bierze samochód, kolega dostaje elementy w nowszej specyfikacji, kolega ma po prostu lepiej, bo jest lepszy. Krótka piłka, to nie jest towarzystwo wzajemnej adoracji, jakieś pocieszenia i tak dalej, tylko twarde środowisko. Tak przynajmniej to powinno wyglądać. Twarda walka w zespole, poza nim po to, żeby jak najlepsze wyniki uzyskiwać. Twarda walka oczywiście także na froncie politycznym. Znowu kłopoty na linii FIA i ci spoza FIA, w tym przypadku ostatnio Susie Wolff i pozew złożony w sądzie cywilnym francuskim przeciwko FIA za te uwagi, sugestie, jakoby tam dochodziło do przecieku poufnych informacji ze strony właśnie FOM, Formuły 1, czyli Susie Wolff, która Zajmuje się F1 Academy, a szefem jednego z zespołów. No to oczywiście chodzi o jej męża Toto Wolffa. Rzekomo na podstawie doniesień, informacji z innych zespołów, wszystkie zespoły jak jeden mąż wydały oświadczenie, że nie mają z tym nic wspólnego. No i wtedy te źródła z FIA też jakby ucichły, wycofały się dość szybko rakiem z tych stwierdzeń, że to wcale tak nie było, że co złego to nie my. No i Suzy słusznie zresztą chce pokazać, ile ważą słowa, ile ważą oskarżenia bezpodstawne albo niedostatecznie umocowane oskarżenia, które łatwo się rzuca, łatwo się przyklejają do kogoś. Tak samo przypadek oczywiście Christiana Hornera, gdzie też było niezależne dochodzenie, znaczy z wykorzystaniem eksperta z zewnątrz, prawnika wybitnej klasy. To dochodzenie wykazało, że tutaj Christian może pozostać na stanowisku. Oczywiście część komentujących, nie znając przebiegu sprawy, automatycznie się oburzyła, no bo jak to jest możliwe, że takie zarzuty, a tutaj nic z tego, no właśnie, zarzuty, oskarżenia, a stan faktyczny to są jednak różne rzeczy i snucie jakichś domysłów, rzucanie oskarżeń, to może mieć krótkie nogi, jeżeli te oskarżenia są bezpodstawne i no, Suzy w całej tej sytuacji próbuje walczyć o dobre imię, próbuje pokazać, że jak to wszystko działało i bardzo dobrze robi, może dzięki temu w kolejnej tego typu sytuacji już nie będzie takich oskarżeń rzucanych na wiatr, a osoby z zewnątrz całej bańki zorientują się, że to, że ktoś jest oskarżony o coś, to nie oznacza automatycznie, że jest winny jakichś potwornych i strasznych czynów. Może po prostu ktoś wyolbrzymia, może ktoś chce zaszkodzić temu komuś i stąd takie właśnie to pomówienia, to jest takie chyba eleganckie słowo, żeby to wszystko określić. Także oczywiście nie lubimy jakichś zamieszań, kontrowersji i tak dalej, no ale czasami tak jest, że trzeba coś wyjaśnić, żeby było jasne. No sam prezes FIA Mohammed bin Sulayem, prezes, po angielsku się mówi prezydent, ale to jest taka kalka językowa, jak ekskluzywny wywiad albo okrążenie formujące, jakby polskie określenia są trochę inne. Stąd właśnie prezes tej organizacji no nie ma ostatnio łatwego okresu, zresztą generalnie jest uważany w środowisku Formuły 1 jako człowieka, który no być może nie do końca rozumie, jak ten mikrokosmos Formuły 1 funkcjonuje, człowieka, który no ego ma dość mocno wybujałe i czasami może jakby nie rozumie pewnej zależności i układów, a chciałby mieć coś do powiedzenia w różnych sprawach i też, jak wiemy, często to jego coś do powiedzenia kończyło się w nie do końca pozytywny sposób i spotykało się z ostrymi reakcjami samej F1. Jak będzie tym razem, czas pokaże. Tego czasu do kolejnego wyścigu też już będzie coraz mniej. Suzuka, później Chiny, więc taki tryptyk wyścigów o poranku czasu europejskiego nas czeka, ale mam nadzieję, że wydarzenia na torze, to przerwanie dominacji Red Bulla, zwyżka wyraźna formy Ferrari. Oczywiście to z toru na tor będzie się zmieniało. Nie jest powiedziane, że na Suzuce Max znowu nie odjedzie na pół minuty od wszystkich, a Perez nie będzie znowu drugi. To jest oczywiście jak najbardziej realne, nie chcemy tu jakichś sztucznych oczekiwań pompować, ale przynajmniej coś się dzieje także od strony samej rywalizacji na torze, to co jest za kulisami, różne kontrowersje, oczywiście tego też jest pod dostatkiem, więc mamy się czym zajmować i kolejnymi tematami zajmiemy się, myślę, właśnie przed wyścigiem na Suzuce. Dziękuję Wam serdecznie za kolejne spotkanie i za trudny weekend o dziwnych porach razem spędzony przy transmisjach na Viaplay. I cóż, wesołych świąt, bo pewnie się już tutaj nie usłyszymy. I do usłyszenia, do zobaczenia przed Suzuką.